Na pewno znasz to uczucie. Kampania na Meta świeci się na zielono, CTR rośnie, koszty kliknięcia maleją. Jesteś pewny, że wszystko działa. Aż nagle wchodzisz w Google Analytics. ROAS spada, przychody się nie zgadzają, coś tutaj nie gra. Czy Meta naprawdę nie dowozi? Czy może problem tkwi w tym, jak mierzysz skuteczność? Model Last Click to najpopularniejszy sposób przypisywania konwersji. Ostatni kanał przed zakupem dostaje całą zasługę. Prosty, intuicyjny i bardzo często mylący. Bo klienci nie działają liniowo. Przed zakupem widzieli Twoją markę, może kilka razy, może w różnych miejscach i to właśnie te interakcje zbudowały decyzję. To tak, jakby na koniec meczu dać puchar tylko strzelcowi ostatniej bramki, ignorując wszystkich, którzy podawali, bronili i walczyli wcześniej. Last click zabija górę lejka. Odcinasz działania, które zbudowały świadomość, a bez świadomości nikt nie szuka Twojej marki. CAC rośnie, przychody stają w miejscu. Nie potrzebujesz od razu skomplikowanych systemów. Zacznij od prostego zestawienia. Last click ROAS z platformy, blended ROAS. Całkowity przychód podziel przez całkowity koszt. Jeśli rośnie blended ROAS, mimo że inwestujesz w działania górnolejkowe, to działa. To jest Twoja sygnatura skuteczności. Chcesz dowodu? Przetestuj wpływ swoich kampanii na grupie kontrolnej. GeoLift pokaże, ile dodatkowych przychodów wygenerowała kampania. Odpowiednio mierzona kampania to nie ryzyko, to inwestycja, która się zwraca. Ufasz tylko Google Analytics. Tniesz górę lejka, bo nie ma konwersji. Zatrzymujesz się na remarketingu. Brak testów przyrostowości. To nie są techniczne błędy. To błędy strategiczne i to one kosztują Cię najwięcej. Od czego zacząć? Porównuj last click z Blended ROAS co tydzień. Testuj kampanie górnolejkowe z GeoLift. Skaluj Meta świadomie, z odpowiednim wskaźnikiem zwrotu. To nie zmiana technologiczna, to zmiana filozofii. Nie pozwól, by Twoje kampanie były oceniane przez fałszywe metryki. Umów się z nami na bezpłatny audyt modelu atrybucji. Zobacz, ile naprawdę wart jest Twój marketing. Nie domyślaj się, mierz mądrze.